Cześć! Pozwól swojej intuicji wybrać kartę. Ona już wie, którą kartę wybierze. Myślę, że przed wyborem z tych trzech intuicja już wie. A zatem pierwsza, drugą czy trzecią, którą kartę dziś Twoja intuicja wybrała i to jest ważny przekaz dzisiaj dla Ciebie. Ja tasując karty, moja intuicja dzisiaj mówi jeden. A Twoja? Napisz na dole w komentarzu, koniecznie zapisz ten film, aby go nie zgubić. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zachęcam do obserwacji mojego profilu. A zatem, gdy wybraliście kartę numer jeden, As Buław. Karta, która mówi o tym, że to jest czas na inicjację. Inicjację nowego. On wytwarza możliwości. Możliwości na płaszczyźnie zawodowej, ale również Twoja atrakcyjność na przestrzeni osobistej wzrasta. Zauważ to, pielęgnuj, działaj, nie stój w miejscu. Karta numer dwa, mamy tutaj kartę piątki kielichów. Nie rozdrapuj starych ran. Zwróć uwagę, co do tego doprowadziło. Wyciągnij wnioski i idź dalej. Dzień, w którym najprawdopodobniej będziesz dzisiaj musiał, będziecie musieli postawić granice. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek postawił Was dzisiaj pod ścianą. Karta numer trzy, Giermek Pentakli. Zwróć uwagę, czego wartościowego się dzisiaj możesz nauczyć. Praktykuj wiedzę, którą masz już w teorii opanowaną. To też jest karta staży wszelakich, zatem jeżeli się starasz o staż, to jest to dobry moment na aktywację tego procesu. Zwróć też uwagę, proszę, jaką nosisz relację z pieniądzem w tle. Życzę Wam przepięknego dnia.